Dobra, widzowie, w tej połowie odcinka zatrzymuję się, bo wiele widzów mnie aż subskrybuje, ale mało procent. Tutaj macie statystykę, zobaczcie sobie ją.
Przepraszam, przepraszam, to, to nie ja, to nie wiem, może was zacenzuruję tu. Właściwie, dobra, tu muszę zacenzurować, przepraszam bardzo, subskrybenci. Nie wiem, czy was cenzurować. Jak coś napiszecie mi pod filmem, a ja potem będę ustawiać ponownie, jeśli napiszecie, czy cenzurować. O, może w, tylko tego użytkownika, który jest fioletowy, zacenzuruję, bo nie mogę pokazać, albo mogę. Jakby tygodniowe podsumowanie, co robiłem. Dobra, widzicie, twoja aktywność, wiesz, film jeden, film jeden, short i jeden post. Potem mamy tysiąc sześćset mm, wyświetleń i cztery nowe subskrypcje. Dobrze, wy to jesteście najlepszy tydzień w tym roku. tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć wyświetleń. Widzowie nie tylko obejrzeli film, udało ci się zaangażować dwa komentarze pięćdziesiąt dziewięć. Widzowie, jesteście najlepsi. To twój najszybszy oglądany film shorts na kanale. tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery wyświetlenia. Uuu, widzowie, jesteście najlepsi. Jak? Jesteśmy już na bieżąco. Czekamy na kolejne treści stworzone dla ciebie. Więc ja to robię dla was, widzowie. sto pięć subskrypcji. Patrzcie, ile, ile, ile tego jest. Kanał Patrzcie, to trochę tak jakby wyglądało. Przebija mój kanał Polska. Po polsku piszcie, żeście byli z Polski. No bo ja mówię po polsku. Ja jakby po chińsku to, to będzie... To może byście chcieli angielski kanał na YouTubie, ale nie wiadomo, czy, czy mi się uda. No więc może to tam na, na, na parę, na, na, na pięć tysięcy subów może tak zrobimy. Jak będę mieć pięć, pięć koła około, więc niedługo gdzieś, gdzieś około przy, przy czterech koło. Bo do tysiaka to jeszcze trochę, to ile? Dobra, dziewięćset, osiemset czy tam dziewięćset brakuje. No i ja jak będę mieć tysiąc subów, będę zarabiać na YouTubie. Będę chyba, nie wiem, bo wam pokażę nowości. Wy to musicie poczekać chwilę, poczekaj, pauzę zrobię. W weekendy będą chyba odcinki, ale nie wiem, czy się wyrobię. W piątki, soboty, niedzielę. Ja tak, bo na razie mam, nie wiem, całą pauzę wolne zrobiłem. I widzowie dla was na odcinki, na sub, żeby suby wbijać, no zapraszam o godzinie o jedenastej. Może, może ktoś jest akurat. Może wbijemy dziś.
Jeszcze widzowie zobaczymy, ale trzeba chyba czekać na te odcinki.
Może w weekendy dacie mi suba, czy mi dacie?
Jeszcze pomyślę chyba trochę.
Dajcie suba, bo będzie fajnie. A ja wam powiem, że tu tyle wyświetleń mamy, że akurat, posłuchajcie sobie na playlista nowa, zapraszam serdecznie.
Widzowie, jeszcze zobaczymy chyba, ale trzeba czekać jakby coś na te odcinki, bo one będą już niedługo. Zobaczę, czy będą w ogóle, bo nie wiem jeszcze, widzowie.
siedemnaście filmów dodałem, playlisty mam. Specjalnie wrzucam posta. Wy go zobaczycie. Nie, wczoraj był odcinek, ale to był stary. No nie wiem. Odcinek był. O. Wczoraj był jakoś około. Ja miałem powiedzieć, że on był o dziewiątej, a ten będzie no, o godzinie dziesiąta trzydzieści gdzieś. Mam się wyrobić. Ja się z wami wyrobię, ale muszę czas zmienić odcinka, bo w weekendy moglibyśmy zrobić, że no, no jeszcze pomyślę. Dobra, by było o siedemnastej odcinek, czy o której chcecie? Dobra, ankietę zrobię. O której chcecie odcinek. I jak trochę osób wybierze, że, że normalnie chcecie o siedemnastej czy piętnastej, jak wybierzecie dobrze, to ja będę, będę musiał wam napisać, że muszę zmienić. I jak wy to wybierzecie, po prostu będzie fajnie. Ja Bardzo dziękuję, że byliście na tym odcinku. Bardzo fajnie wam będzie, jak wbijecie ze mną akurat ileś subskrypcji. Zapraszam na kanał Rover. Tylko wam pokażę mój, o no nie, no, no w moich subach tutaj tu macie film. Nawet, nie, nie! Ercia Maciorek, przesłuchajcie jego filmu. On shorts nagrał.
Siemka, wejdź do tej gry. Okej.
To jest stary, nie wiem, Ercia Maciorek Oficjal.
Siemka, wejdź.
Zapraszam. Też oczywiście, żeby, żebyś był, dobra. Zaraz to przetłumaczę, przeczytam to. Bo nawet zapraszam oto na tego youtubera bardzo. Zapraszam. Link w opisie do kanału chyba podam. Ale no i wam dam link w opisie właśnie do dobra, no do jakiejś do Pet Simulatora, Pets Go'a, żebyście sobie dołączyli. Może dam link, może ogarnę. Dzisiaj linka w opisie macie pod filmem, jak się ogarnę dziesiąta trzydzieści. Nie, chyba zmienię czas odcinka dzisiaj, bo nie wiem, który będzie, bo nagrywam się to o dziesiątej, a odcinek może być spóźniony. Dobra widzowie, dziękuję wam, że byliście na tym odcinku. Bardzo wam jest fajnie. Widzowie, że byliście. Koniec odcinka, widzowie.